To był naprawdę udany rok. Rok 2024 zdecydowanie był rokiem koni realistycznych. Zainteresowanie ofertą przerosło nasze najskrytsze oczekiwania. Osiągnęliśmy wynik prawie 1000 sprzedanych koni realistycznych w ciągu roku. Wisienką na torcie było dołożenie do oferty konia realistycznego w formacie mini, czyli A4. W ślad za tak daleko idącym zainteresowaniem nagraliśmy podcast ze Staszkiem, czyli osobą, która stworzyła nasze konie wedle samodzielnie opracowanej receptury. Spontaniczna oferta na małe konie Baby Horse przerodziła się w prawdziwy hit sprzedażowy. Powstały Baby Horse Standard oraz Mini i te drugie zdecydowanie skradły Wasze serducha. Baby Horse jako jedyne doczekały się sesji zdjęciowej w plenerze z naszymi klientkami. Nie zapomnieliśmy o standardowych hobby horse'ach, dokładając do oferty konia jabłkowitego oraz ulepszoną wersję Taranta. Ponadto powstała nowa seria biżuterii oraz wprowadziliśmy kubki z nadrukami o tematyce hobby horse. Z dodatków i akcesoriów poszerzyliśmy ofertę o kantary, napierśniki, haltery oraz wprowadziliśmy do oferty ogłowia bezwędzidłowe. Baby Horse doczekały się całej kolekcji dedykowanej stricte pod nie. Po raz pierwszy w naszej ofercie pojawiły się produkty cyfrowe. Pierwszy to lekcja szycia konia Hobby Horse, a druga to warsztat, gdzie pokazujemy, jak wykonać proste akcesoria ze sznurka. Obie pozycje spotkały się z Waszym zainteresowaniem. Oprócz odpłatnych warsztatów cyfrowych stworzyliśmy bezpłatną serię Akademia Hobby Horse, gdzie w prostych i krótkich filmikach pokazywaliśmy i uczyliśmy podstaw naszej pracy. Z typowo marketingowych spraw możemy pochwalić się kompletnie nową stroną internetową. W 2024 roku wysłaliśmy do klientów nasz pierwszy newsletter, a za subskrypcję przydzieliliśmy prezent w postaci Cordeo. W ciągu minionego roku dwukrotnie organizowaliśmy Happy Hour z super cenami, a akcja Pudło, która polegała na rozdawaniu niepełnowartościowych produktów, jak zawsze okazała się hitem. Dodatkowo przeprowadziliśmy niezliczoną ilość akcji promocyjnych i konkursów, w tym po raz pierwszy zorganizowaliśmy konkurs, gdzie nagrodą był koń realistyczny. W 2024 roku zrealizowaliśmy kilka sesji live oraz rozwinęliśmy kanały TikTok oraz YouTube. Humorystyczne filmiki pokazujące pracę w naszej pracowni, obrazki z życia wzięte oraz żarty sytuacyjne były dla nas wyzwaniem aktorskim i często logistycznym. Film Mama wie lepiej osiągnął prawie 850 tysięcy wyświetleń, z czego jesteśmy bardzo dumni.
A film o etapach robienia konia Hobby Horse przekroczył na YouTubie 1 000 000 wyświetleń.
Wisienką na torcie był zakup prawdziwego konia cygan, który nieustannie jest atrakcją dla naszych klientów i jest dla nas natchnieniem do opracowywania nowych rozwiązań pod konie realistyczne. A co przyniesie nam rok 2025? Zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie równie udany jak ten miniony rok. Serdecznie zapraszamy.